Chcesz obrabiać inteligentnie? Wykorzystać najnowsze rozwiązania ISCAR-a, aby wejść na wyższy poziom i jeszcze bardziej zwiększyć rentowność Twojej produkcji? Jeśli tak, to najnowsza kampania LOGIQUICK firmy ISCAR to narzędzia idealne dla Ciebie. LOGIQUICK to stabilność, krótszy czas obróbki i unikalne kształty narzędzi. Weźmy na przykład serię CHAMSPADE, czyli wiertła, które pokochała branża konstrukcyjno-budowlana. CHAMSPADE to wzmocniony korpus narzędzia z krótkimi rowkami wiórowymi dla lepszej sztywności, samozaciskowe gniazdo obniżające czas wymiany do minimum, no setup time, unikalny kształt samocentrującego się ostrza eliminujący potrzebę wstępnego nawiercania, cichy i precyzyjny proces wiercenia bez wibracji, wytrzymała nanowarstwowa powłoka P V D zapewniająca wysoką odporność na wykruszenia i zużycie oraz możliwość zastosowania chłodzenia typu M Q L, które sprawia, że jest to idealne narzędzie do wiercenia w elementach konstrukcyjnych i teownikach. Brzmi zachęcająco, prawda? A jak pracuje CHAMSPADE? Zobaczcie sami. CHAMSPADE to wiele korzyści dla Twojej firmy. Skrócenie czasu obróbki dzięki szybkiemu przezbrajaniu i samocentrującemu się ostrzu, eliminacja konieczności usuwania zadziorów, brak hałasu i drgań, lepsza konkurencyjność za sprawą wysokiej sztywności i unikalnym zastosowaniom oraz eliminacja problemów wiercenia krótkich otworów tam, gdzie wysięg determinuje długość wiertła. CHAMSPADE doskonale sprawdzi się wszędzie tam, gdzie wierci się w elementach konstrukcyjnych i teownikach. Podsumujmy. LOGIQUICK to szybkość z zachowaniem jakości. LOGIQUICK to stabilność całego procesu. LOGIQUICK to możliwości, bo wiertła CHAMSPADE poradzą sobie tam, gdzie inni mogą sobie tylko pomarzyć. LOGIQUICK od ISCAR to po prostu mądry wybór. A więc kiedy planujesz zacząć obrabiać inteligentnie? Nie czekaj. Skontaktuj się już dziś z działem sprzedaży ISCAR Poland i pamiętaj, z LOGIQUICK osiągniesz swój cel szybciej niż myślisz. Więcej na temat najnowszych rozwiązań LOGIQUICK znajdziesz tutaj.